Siemanko, witam serdecznie. Kolejny wypadzik, trochę mnie nie było, ale to nie znaczy, że nie kopałem. Był, był wypadzik w tamtym tygodniu, w tamten weekend z super ekipą. Udało się nawet przybić piątkę z Golden Mańkiem. Nie nagrywałem, bo kurczę, telefon mi całkiem padł i nie było sensu, nie było czym, ale wrzucę wam foty. Yy, co tam wpadło? Bardzo ładny medalik, jakiś krzyżyk, no trochę monet, ale wszystko boratynki, nic specjalnego. Ale naprawdę fajny, pozytywny wypadzik. No grubo posypało, także wrzucę wam tam jakąś fotę. <clears throat> A dziś wybrałem się na moje tereny. Dwa fajne sreberka tutaj kopnąłem. No i zobaczymy. Na tym polu jeszcze nie śmigałem. Tu już była ozima posiana. I na razie co? Na razie mamy obrączkę miedzianą. Moneta, stan przedmenniczy. <laughs> Wydaje mi się, że trzy feningi pruskie. No i jest teraz świeżo wykopana z dołka. Przypuszczam, że to jest szeląg Augusta Sasa. Strasznie oblepiony. No. Także zobaczymy, mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Nastawiałem się, kurczę, na inne poletko, ale sprawdzałem tutaj radar pogodowy i będzie padać niedługo. Poletko dwadzieścia kilometrów stąd, także tam niby ma mocniej padać. Wybrałem się tutaj. Też ma padać, ale jakoś słabiej, może bokiem przejdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że w ogóle nie będzie padać. <clears throat> No i co, nie przedłużam, lecimy, zobaczymy, co tu wyskoczy na tym poletku. No słuchajcie, troszeczkę rozczarowany jestem polem. Nic specjalnego na tej połówce, akurat już chodziłem i tutaj sporo nawet wpadało tych monet. Na tamtej połówce średnio <clears throat> dwa naparsteczki wykopałem jedynie. Jeden miedziany.
Jeden miedziany, jeden aluminiowy. No i teraz słuchajcie, moniak, piękny sygnał. Jest duży moniak, już się ucieszyłem, że może sreberko. Ale jest coś równie fajnego, bo moja pierwsza taka monetka. Cztery feningi. Nawet ładny stan, tysiąc osiemset dwadzieścia siedem. No super. Mój pierwszy taki moniaczek. Deszcz trochę popadał, ale przestał. Mam nadzieję, że znowu nie zacznie. Trochę wieje, ale fajnie, przyjemnie. dwadzieścia, około dwudziestu stopni. Nie, no może nie. Z osiemnaście stopni, dziewiętnaście góra. Także fajnie się śmiga, przyjemnie. Tylko jakby trochę tych fantów było więcej. No zobaczymy. Yy, aha, coś tam jeszcze znalazłem, słuchajcie. Zobaczcie. Da-da. Parostek kolejny. Już trochę ich na polach i po lasach znalazłem, takich małych. Także może coś się z tego zrobi kiedyś. No i zobaczymy. Jeżeli nie rozkręci się to bardziej, to idę na pole obok. Zobaczymy. Na razie pośmigam jeszcze tu. Teren bardzo fajny. Kolejny sygnał. Kopniemy razem, niedaleko monetki. <clears throat> Ale sygnał raczej na coś innego, bo pięćdziesiąt sześć, raczej nie moniak. No coś jest, chyba biżuteria. Tak, jest jakaś zawieszka, zobaczcie. Wyostrzymy. No coś fajnego. O, ale fajna rzecz, zobaczcie. Twarz jakiegoś piechura, nie wiem, kurczę, ale bardzo ładna. No super. Super, super fancik.
Dobra. Jeszcze zostaniemy na tym poletku chyba. Do następnego. Przed chwilką, słuchajcie, dwa guziczki. Bardzo ładny sygnał, siedemdziesiąt sześć. Gdzie to jest? Jest moneta. <clears throat> No proszę. <laughs> Jest srebereczka. Populares, bo populares, ale jest silberek. Silber grosik. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden. No i fajnie. Obrócę się od wiatru. No coś tam jeszcze wpada. Jestem na tej półce akurat, na której śmigałem już dosyć sporo, ale wtedy była wysoka bruzda i ciężko było chodzić. Teraz pole trochę wyrównane. No i coś tam jeszcze się pokazuje. Dobra. Lecę dalej. Słuchajcie, przeniosłem się na inne tereny. Nie wiem, czy pamiętacie te poletko, gdzie sporo tych fantów, to ta pieczęć z Królestwa Polskiego, ładne guziki. Dzwonek był, ta czacha pruska, pruskiego huzara. Zobaczcie, jak teraz teren wygląda. Ale widać, zobaczcie, widać, że rolnik powolutku zaczyna działać. Już jedną rajkę próbną zrobił. A ja wchodzę na drugą stronę, tu gdzie rosło zboże. <clears throat> No i mam trzeci sygnał ogólnie. Padł guziczek pruski. Sporo tutaj było pruskich haków, guzików.
Ale nie chcę wy- wyostrzyć dziad. Słaby stan. A teraz zobaczcie, jest coś ciekawego. Jakiś hak. No, coś bardzo ładnego. Delikatnie go z tej ziemi oczyścimy. No, bardzo ładna rzecz. Nie spotkałem się, nie widziałem. Tutaj widać był mocowany. Somnity. No ładny. Ładny, spróbuję poszukać jakiejś informacji. No ale naprawdę ładny, solidny. No i takie tereny. Zobaczymy, może coś wyskoczy ciekawego. Tam niedaleko wpadła też obrączka ta złota. Także przejdę się, zobaczę. Tamte poletko może też już powoli zaczynają e, talerzować. No tutaj niestety jeszcze rolnik nie zdążył, no ale po, można pośmigać. Dobra, lecę, nie przedłużam. No i idę, słuchajcie, tą próbną rajką. Niestety za, za długie tutaj e, te odnóża po zbożu, te ściernisko, także ciężko się chodzi. Myślałem, że to troszkę zmiękło, ale niestety słabo z chodzeniem. A zapomniałem ogólnie dodać, że troszeczkę wzmocniłem wykrywkę, jest nowa śruba, nie zdążyłem jej już przyciąć. Tutaj muszę jeszcze podkładkę wsadzić, żeby ją trochę ściągnąć. Nie chcę tego, yy, tych uszu znowu łamać. No i zobaczcie, jest coś na wierzchu. Nie wiem, czy dobrze mi się wydaje, ale chyba, chyba będzie srebro. No, na moje oko jest silver grosz. Ale stan straszny. No tak, będzie silverek. Delikatnie go nawilżymy. Także fajnie, drugie sreberko. Ale ma straszną, rdzawą patynę. Ciężka tutaj ziemia ogólnie. Jest sreberko, ale opłakany stan. Nie, że popularyz to jeszcze słabiutki stan. No ale jest srebro sto procent.
Mało na nim widać, jest wycierus, ale przebija się srebrny kolor. Domyję w domu. Na wierzchu. Fajnie, jakby to rolnik na dniach zrobił te pole. Będzie drugie rozdanie, bo naprawdę sporo tutaj, przypuszczam, że nikt nie chodził. Sporo tutaj fancików. Dobra, nie przedłużam, lecę. I słuchajcie, dotarłem do takiego <clears throat> do takiej zaoranej łączki. No, całkiem spory kawałek. Rolnik nie zdążył całej jeszcze zaorać. No i coś się dzieje, słuchajcie, wpadł żetonik. No wyostrzyj. Ja nie chcę dziad wyostrzyć. Przemyję w domu guziczek. Co prawda płaski. Chociaż chyba tu jakieś zdobienie ma, miał. No i teraz słuchajcie, bardzo ładna rzecz. Wyskakuje jakaś nabijka. No, bardzo ładna jakaś harfa chyba. No, piękna rzecz. Zobaczcie sami. Przemyjemy, ale bardzo ładna. Tak, chyba jakaś harfa, czy, czy coś w tym stylu, ale bardzo ładna rzecz. Bardzo ładny fant. Poletko blisko szosy, ale jestem osłonięty drzewami, także śmiało można śmigać. Lecę, nie przedłużam. Idę sobie, idę jedną ścieżką, a w oddali widać porcelankę. <clears throat> Będzie dla kolegi Piotra. Pozdrawiam przy okazji dolinę. Jest cała niespękana, fajnie. No i, no i coś tam, coś tam. Otto Schulz, z tego co widzę. Dobra, lecę.
Słuchajcie, bardzo fajny teren, z tego co zauważyłem. Ee, co kiedyś tu śmigałem. No tam taki medal trafiłem. No nieużytku, nie wiem czy pamiętacie. Medal za wojnę z Napoleonem. Coś tam jeszcze wpadło. Aha, obrączka złota tam niedaleko wpadła. Na tym nieużytku. A na pole nie wchodziłem, bo mówię zasiane. A widzę, że rolnik już zaczął też tam orać, czy talerzować te poletko. Także też fajny teren będzie niedługo. No i co? Coś takiego. Wygląda na monetę, ale jakby dostała ognia. Bardzo ładny sygnał dawało. Nie wiem co to. Kolejny sygnał mamy tu. Wybaczcie za ten telefon. On sam ostrości nie może wyłapać. Trzeba mu pomagać. No, sygnał równo osiemdziesiąt. <clears throat> Taki trochę na Polmosa. Ale zobaczymy. Ładnie wysoko bije. No. O super, jest medalik. Już myślałem, że moniak. Ale widać kawałek, kawałek łańcuszka. Jeszcze raz wybaczcie za telefon. Dobra, jest ostrość. Jest łańcuszek. O, strasznie oblepiony. Coś się wyłania powoli z niego. Kaiser, widać Kaiser. Będzie jakiś kajzerek. Fajnie, kurczę. Delikatnie nawilżymy. No jest kajzerek. To z łańcuszkiem. No super. Domyję w domu. Nie będę go tutaj maltretował więcej, ale fajny fancik. No kurczę, poletko potencjał ma.
Fajnie się śmiga. No i zobaczymy dalej. No słuchajcie, tutaj już miałem zawracać na poletku. A tu jeszcze sygnał. Dosyć ładny, sześćdziesiąt jeden. <clears throat> Kopiemy razem. Mało śmieci, jak na razie. Kawałek łuski. Jedynie. No proszę, jest krągłość. Nie uciekaj. Co to jest? Coś z dziurką. O proszę. Zobaczcie. Chyba że to część jakiegoś zegarka. Łap ostrość dziadu. I co my tu mamy? Hm. Tej nie wierzę. Y. Moniak jakiś, kurczę, z Azji. <laughs> Ale jaja. No super. Jest, kurczę, jakiś urodzaj. Zobaczcie sami. Ciężko tutaj będzie o identyfikację. Jakieś kurcze mróweczki, literki. Teraz ładnie wysycha. No fajnie, fajnie, kurczę. Kawał moniaka. No nic, spróbuję to jakoś zidentyfikować, ale naprawdę fajny fant. Dobra. Jak sami widzicie, poletko urodzaj ma, także nie przedłużam. Nie przedłużam, lecę dalej. No i kolejny fant jakiś czas temu. Takie kółeczko wygląda mi na... Yy, nie wiem, czy to jest od zegara? Do nakręcania. Takie ustrojstwo. No i teraz sygnał. Kurczę, patrzcie, jaki guzik. Masakra. Ale niestety tylko pół. No szkoda. Szkoda wielka. Bardzo ładny, duży. Jakiś liberyjny guziczek. Literka P.
W takim jakby laurze. No szkoda, kurczę. Fajny guziol. Fajny guziol by był. No nic. Nie ma co płakać, lecimy dalej. Słuchajcie, przed chwilką taki fancik na oko. Wygląda na przęślik. Dosyć lekki. Może jakiś piaskowiec, nie wiem, nie znam się. No i zobaczcie, był sygnał i coś wyskoczyło ciekawego. Jakaś taka muszelka, co to jest? No coś naprawdę fajnego. Wygląda jak taka pralinka, kurczę, z tego, z bombonierki. <laughs> No oczywiście ostrość. Nie chcę współpracować. Co to jest? W początku myślałem, że guzik, ale... Troszeczkę opukamy z tej ziemi. Nie no, jest łóżko. Taki wielki? Zobaczcie. Dajcie mi chwilę. No ciekawe. Próbuję się dowiedzieć, ale wygląda jak wielki guzior. <laughs> No fajnie, kurczę, fajne fancioki, fanciki tu wpadają, ciekawe. Dobra, nie przedłużam, mam jakieś pół godzinki, także sprężam się. Słuchajcie, ostatni sygnał. Strasznie dziwny. Jest monetka.
No i fenolki, kurczę, myślałem, że coś ciekawszego. Dwa feningi. No, nie wyostrzy. Zaraz pokażę wam wszystko na podsumowanku. No i słuchajcie, podsumowanko dzisiejszego dnia. <clears throat> Tutaj przed chwilką jeszcze taki kotlet. <laughs> Wygląda na jakąś gąsienicę chyba. Nie wiem, co to jest, nie zbieram. Takich gabarytów zostawię dla potomnych. No trochę wpadło, są dwa sreberka. Dwa sreberka. Tutaj ładna jakaś nabijka. O, tą monetę muszę zidentyfikować. Tu jeszcze część jakiegoś, nie wiem, czy to szczuciec. Coś cynkowego. Zdobione do moje w domu. Jeszcze coś takiego wpadło. Guziczek szkoda, że kurczę. Bez, bez tej góry, bez połówki. No niestety. Jakiś hak jest, kurczę, kolejny Kaiser. Tutaj ta ładna zawieszka. No, bardzo ładna. Wygląda na onyks, ale to chyba jakiś, jakieś szkiełko. Ramówka jest miedziana, także wątpię, żeby to był kamień. Tutaj ładny, kurczę, wydaje mi się, że to kontuszowy guzik jest całkiem spory. No i co tam jeszcze? Jakieś tam naparstki, pierdoły. Także tyle. Tutaj ten hak ciekawy, też muszę go sobie sprawdzić w internecie. No fajnie, coś tam wpadło. Także nie ma tragedii. No, całkiem ładna czwóreczka. Kilka moniaków jest. Szczególnie cieszy mnie ta czwóreczka oraz, oraz to ustrojstwo. Muszę to sprawdzić. No ładnie, fajnie, ciekawie. Urozmaicenie jest. No, tak jak widzicie, tutaj rolnik zaczął. Zaczął orkę. Na tym polu nie śmigałem, także z ciekawości przyjadę sobie w tygodniu, sprawdzę. Może weźmie się za te pole tamto, po którym śmigałem, już jest praktycznie przechodzone. No wrócę oczywiście jeszcze na tamte pole, na którym śmigałem jakiś czas temu, też pokazywałem wam. Rolnik już zaczął orać, bronować, tam nie wiem co tam, czy talerzować. Także tyle. Tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.